Praca dyżurnego tutaj polega głównie na prowadzeniu ruchu pociągów w sensie przyjmowania, wyprawiania pociągów na dane przyległe szlaki do sąsiednich posterunków nastawczych, czyli do sąsiednich stacji. Tak jak tutaj w Krakowie Głównym, czyli na Kraków Płaszów, na Kraków Przedmieście posterunek odgałęźny i Kraków Główny Towarowy, czyli linia na Katowice 133. Sterowanie ruchem odbywa się po prostu zgodnie z wszystkimi, tutaj muszą być wszystkie spełnione wszystkie wymogi, instrukcje, które dyżurny ruchu musi znać na tym stanowisku.
336 111.
Tak, głównie jest to instrukcja IR1 o prowadzeniu ruchu pociągów i o sygnalizacji przyjmowania pociągu, czyli powiedzmy wjazdu danego pociągu. Dana stacja, powiedzmy Kraków Płaszów, wyprawia jakiś pociąg, ten pociąg ma określony numer, przyjmuje tą wiadomość poprzez system telefonii, przyjmuje pani dyżurna pomocnicza czy pan dyżurny i wie, jaki numer pociągu jedzie.
Czyli mam rozumieć.
Ten numer pociągu jest w systemie SWDR i na rozkładzie jazdy, który jest opracowany do przyjęcia pociągu na dany tor.